Szanowna Rado Pedagogiczna, drodzy pracownicy administracji i obsługi, kochani uczniowie, szanowni Państwo rodzice. W związku z nadchodzącymi świętami Bożego Narodzenia pragnę przekazać najlepsze życzenia świąteczne oraz noworoczne. Niech dla każdego z nas narodzenie Syna Bożego będzie radosnym przeżyciem. Mimo niepokoju i wewnętrznej niepewności przeżyjmy te święta w spokoju. Zapomnijmy o urazach i uprzedzeniach wobec innych. A towarzystwo naszych bliskich niech emanuje ciepłem rodzinnym. I byśmy dostrzegli, że rodzina, miłość i zdrowie to najcenniejsze prezenty, jakie możemy otrzymać. A nowy rok niech obdarzy nas szczęśliwą przyszłością.
Mario, czy ty wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy już wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr, że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Mario, czy już wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy ty wiesz, że twój synek ma odkupić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy najświętszą widzisz twarz?
Narodzenie Jezusa.
W owym czasie wyszło rozporządzenie cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni i ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałeś ludzkość przytulić do łona i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy, bo nie ma miejsca dla Ciebie w niejednej człowieczej duszy.
Pasterze u żłóbka. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł Pański i chwała Pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was.
Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów uczekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem, w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Upadli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się do swojej ojczyzny.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie Dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Szanowna dyrekcjo, drodzy nauczyciele, pracownicy szkoły, koleżanki i koledzy. W oczekiwaniu na zbliżające się święta Bożego Narodzenia i Nowy Rok chcielibyśmy życzyć Wam tego, co najlepsze. Przez ostatnie miesiące nauczyliśmy się, jak kruche może być nasze zdrowie. Dbajmy więc o siebie i ludzi nas otaczających. Nauczyliśmy się również doceniać każdą chwilę, każdy uśmiech, każdą osobę nam bliską. Święta to cudowny i magiczny okres. Życzymy więc, byście te święta spędzili w cieple rodzinnego ogniska, przy towarzyszącym zapachu pomarańczy i cynamonu. Warto wykorzystać ten czas na odpoczynek i regenerację. Mam szczerą nadzieję, że przyszły rok przyniesie więcej szczęścia. Wrócimy do normalności, która jest nam tak odległa. Dlatego, moi drodzy, życzymy Wam także spełnienia marzeń, tych bardzo bliskich i tak bardzo dalekich. Żebyśmy jak najszybciej mogli spotkać się w tym samym gronie, na naszych szkolnych korytarzach.
Mroźna cisza świat okryła i na ziemię noc spłynęła, tylko gwiazda świeci. W ciemnej szopie Maria miła tuli do snu dziecię. Li, li, laj, li, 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 laj, li, li, laj, li, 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 laj, li, li, laj.